Przecięto wstęgę i tym samym oficjalnie oddano do użytku drogę gminną w Nowym Bugaju.
Nie mieliśmy możliwości bezpiecznego do, dotarcia do, do kościoła, do, do sklepów. Powstała piękna droga, w całości nowa wraz z ciągiem pieszo-rowerowym, z czego bardzo się cieszymy.
Ta ścieżka rowerowa dla dzieci, dla nas, zwłaszcza seniorów, co jeździmy, chodzimy na kijki, to było bardzo, bo to było niebezpiecznie. A teraz mamy fajnie.
To historyczna chwila, na którą od lat czekali mieszkańcy wsi.
Walka była mocna o tą drogę, ale no jestem trzecią kadencją radnym i, i myślę, że spełniłem się i, i dalej myślę pracować.
Wcześniej droga była wąska i wyboista, bez chodnika.
Droga, jak widać, po prostu spełniająca standardy, zapewniająca bezpieczeństwo, komfort. Widzicie Państwo też nowe dojazdy do pól, do posesji, odwodnienia przy tej drodze. Także uważam, inwestycja taka na piątkę z plusem i, i inwestycja, którą się warto pochwalić.
Zwiększa to nasze bezpieczeństwo, zwiększa to też nasze możliwości transportowe, z czego się cieszymy.
Odcinek ma prawie trzy kilometry długości. Wzdłuż drogi asfaltowej biegnie ciąg pieszo-rowerowy, który nie tylko zapewnia bezpieczeństwo, ale jest także dodatkową atrakcją.
Widzimy fantastyczną, nowoczesną drogę, łącznie z ciągiem pieszo-rowerowym. To tylko się cieszyć. Tym bardziej, że coraz bardziej, myślę, tą infrastrukturę drogową chcemy i musimy poprawiać.
Zadanie zostało dofinansowane w ramach środków z Unii Europejskiej, w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
pięć i pół miliona złotych, tak, dofinansowania ponad trzy miliony złotych z urzędu gminy, z budżetu prawie dwa miliony sześćdziesiąt sześć tysięcy dofinansowania tutaj z własnych środków. To też świadczy o tym, że jako samorząd jesteśmy w stanie dźwigać tego typu inwestycje i to, co na spotkaniach z mieszkańcami aktualnie się dzieje, o czym informuję, jeszcze nie jedna tego typu inwestycja będzie u nas w gminie realizowana.